Przed Państwem przedszkole w Dobrzykowie. Brawa!
Dzisiaj mi wesoło, wesoło, bo przybyła wiosna, wiosna, a ta nasza wiosna, a ta nasza wiosna bardzo jest radosna. A ta nasza wiosna, a ta nasza wiosna bardzo jest radosna. Wiosno, wiosno, witam cię, świetna słonkiem całe dnie. Klapu, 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 klap, tańczy z wiosną cały świat. Dzisiaj mi wesoło, wesoło, bo przybyła wiosna, wiosna, a ta nasza wiosna, a ta nasza wiosna bardzo jest radosna. A ta nasza wiosna, a ta nasza wiosna bardzo jest radosna. Wiosno, wiosno, witam cię, świetna słonkiem całe dnie. Klapu, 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 klap, tańczy z wiosną cały świat. Dzisiaj mi wesoło, wesoło, bo przybyła wiosna, wiosna, a ta nasza wiosna, a ta nasza wiosna bardzo jest radosna. A ta nasza wiosna, a ta nasza wiosna bardzo jest radosna. Wiosno, wiosno, witam cię, świetna słonkiem całe dnie. Klapu, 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 klap, tańczy z wiosną cały świat. Dzisiaj mi wesoło, wesoło, bo przybyła wiosna, wiosna, a ta nasza wiosna, a ta Nasza wiosna bardzo jest radosna. A ta nasza wiosna, a ta nasza wiosna bardzo jest radosna. Wiosno, wiosno, witam cię. Świeć nad słonkiem całe dnie. Klapów, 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 klap. Tańczyć wiosną.
Gorąco oklaski! Brawa! Brawa dla przedszkolaków z Dobrzykowa. To były sześciolatki. Piękne wokalistki. Czy wokalistki powiedzą, jak mają na imię? Dziewczyny, jak macie na imię?
Natalia. Alicja.
Brawa dla Natalii i Alicji specjalne. Pięknie nam śpiewały. To jeszcze nie koniec. Ja wiem, że to jeszcze nie koniec. Spokojnie. Słuchajcie, to jeszcze nie koniec. Dzieciaki z przedszkola w Dobrzykowie nam się jeszcze, nam się jeszcze zaprezentują. Tutaj zmieniają teraz układ. Pani zarządza, co mają robić. A dziewczynki z mikrofonami. Proszę panią, proszę panią. Wszystko już wszyscy wiedzą.
Co my byśmy zrobili bez tych pań?
Zdjęcia napstrykane. A wy widzę, filmiki nawet kręcicie, nie tylko pstrykacie. A, ręce zajęte i nie ma kto klaskać. No to tupać chociaż proszę. Proszę chociaż tupać, żeby oni czuli wasze wsparcie. Uwaga, uwaga, uwaga. Zaraz pani nam skinie głową i ja wtedy krzyknę brawo. Już. Brawa dla nich! Woohoo!
Zróbmy kółka dwa, niech zabawa trwa. Zabawimy się wesoło, oni, ty i ja. Chodźże ze mną, całusa ci dam, tarara. Chodźże ze mną, całusa ci dam. Raz, dwa, trzy. Zróbmy kółka dwa, niech zabawa trwa. Zabawimy się wesoło, oni, ty i ja. Chodźże ze mną, całusa ci dam, tarara. Chodźże ze mną, całusa ci dam. Raz, dwa, trzy. Zróbmy kółka dwa, niech zabawa trwa. Zabawimy się wesoło, oni, ty i ja. Chodźże ze mną, całusa ci dam, tarara. Chodźże ze mną, całusa ci dam. Raz, dwa, trzy. Zróbmy kółka dwa, niech zabawa trwa. Zabawimy się wesoło, oni, ty i ja. Chodźże ze mną, całusa ci dam, tarara. Chodźże ze mną, całusa ci dam. Raz, dwa, trzy. Zróbmy kółka dwa, niech zabawa trwa. Zabawimy się wesoło, oni, ty i ja.
Chodźże ze mną, całusa ci dam, tarara. Chodźże ze mną, całusa ci dam. Raz, dwa, trzy. Zróbmy kółka dwa, niech zabawa trwa. Zabawimy się wesoło, on i ty i ja. Chodźże ze mną, całusa ci dam, tarara. Chodźże ze mną, całusa ci dam. Raz, dwa, trzy.
Brawa dla nich! Brawo! A ja mam, złapałam sobie jedną parę. Słuchajcie, czy wy się już całujecie? Nie, no bo śpiewali chodź, że ze mną całusa ci dam, a jednak nie, nie co. A chłopaki?
Bo ty nie wiesz, co to, ty nie wiesz, co to jest całus. Ja ci pokażę, co to jest całus.
Nie.
Tak, daj rękę.
Tak o?
To jest całus.
O, <laughs> ale tak patrzyłam, jak dziewczyny walą chłopaków po dłoniach, to fest, raczej fest. Dziękujemy bardzo przedszkolakom.
Pożegnajmy ich brawami, wielkimi brawami.
Brawa dla sześciolatków.